Witam na pokazach, które obejmą taktykę działań grupy antyterrorystycznej dokonującej zajęcia statku wodnego.
Zadania, które mamy tutaj wyznaczone, polegają na abordażu z sekcji wodnej na statek zajęty przez terrorystów, którzy znajdują się na mostku. Ćwiczenia te mają na celu zgranie grupy lądowej z grupą wodną i zapanowanie nad sytuacją zakładniczą.
Ilu funkcjonariuszy będzie brało w tym udział?
To jest tajemnicą. Okno!
Ostatni.
Jarek naprzód. Kurczak na mostek.
Proszę ze schodów. Jeden mi zrobi dół.
Bezpiecza dawaj! Auta.